Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy taki nietypowy przypadek, a mianowicie zadzwoniła pani Grażynka. <laughs> Pani Grażynka z reguły kupuje sprzęt do sprzątania hal garażowych, klatek schodowych. Natomiast w dniu dzisiejszym zadzwoniła i poprosiła o zestaw do czyszczenia apartamentów. Czyli mały podręczny zestaw sprzętu podręcznego do sprzątania, podstawową chemię, ponieważ dostała zlecenie na sprzątanie kilku bądź kilkunastu apartamentów, dokładnie nie zapamiętałem. I jak sama powiedziała na samym końcu, Panie Bartku, jeszcze niech Pan dorzuci jakiś kartonik, żebym to mogła wszystko gdzieś trzymać. Dlatego przygotowałem taki mały podręczny <clears throat> zestaw, przede wszystkim ściereczek. Ściereczki dość szybko się zużywają w trakcie czyszczenia ręcznego, więc mam tutaj 5 ściereczek koloru czerwonego, 10 ściereczek koloru niebieskiego, przy czym mam tutaj również 5 pucerek do usuwania smug. No i <clears throat> mam też trochę sprzętu ręcznego. Przede wszystkim zacznę od szczotek. Mam tutaj szczotkę do czyszczenia fug. Ona jest ścięta, włosie jest ścięte pod odpowiednim skosem, żeby można było fugi łatwo i szybko czyścić. Ze szczotek mam również dużą szczotkę, mam małą podręczną na wypadek, gdyby trzeba było gdzieś do jakichś zakamarków dojść. Odkładam to sobie na bok. Oczywiście mycie okien wewnątrz i zewnątrz, też nieodzowna rzecz. W razie gdyby się jeszcze przydarzyły jakieś potrzeby antykurzowe, no to mamy szczotkę do kurzu. Skrobak do szyb, ewentualnie do jakichś innych powierzchni, gdyby potrzeba było usunąć jakieś stare naklejki, gumy, tego typu rzeczy, też przydatna sprawa. No i mamy tutaj jeszcze przede wszystkim tak, packę do powierzchni, do czyszczenia powierzchni ponadpodłogowych z dwoma wkładami. Bardzo fajna rzecz, jeśli chodzi o czyszczenie kabin prysznicowych. W razie gdyby, o, mały wypadek przy pracy.
Była potrzeba usuwania kamienia ze ścian prysznicowych, z kabin prysznicowych, to mam jeszcze tutaj packę, którą też można wykorzystać do czyszczenia podłóg. Pad czerwony, czy na pewno nie uszkodzi nam powierzchni. Gdyby była potrzeba do czyszczenia jakichś innych zabrudzeń z mikroporów, no to mamy tutaj pad piankowy, też super, super rzecz. No i oczywiście chemia. Mamy tutaj płyn do czyszczenia szyb, mamy tutaj płyn do czyszczenia toalet uniwersalny i uniwersalny płyn do czyszczenia różnego typu powierzchni. Na pewno pani Grażynce będą potrzebne spryskiwacze, wrzuciłem dwa. No i co? I popatrzcie, że zamiast kartonika dałem pani Grażynce taką fajną kuwetę. Przy tym zamówieniu tą kuwetę dostanie od nas gratis. Na pewno będzie szczęśliwa, że może używać sprzętu dla profesjonalistów. Pozdrawiam, dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.